Dzień dobry, ja jestem pan sędzia piratów. Chciałbym rozpocząć nabór do naszego tajnego stowarzyszenia piratów. Czy jest ktoś chętny?
Ja, ja chcę, ja bym chciał, wybierz mnie, nie, ja!
Ktoś chciałby być piratem? Może pan Heniek? On jest jakiś dziwny, lepiej ktoś inny. W takim razie piratem zostanie...
Murowane zwycięstwo!
Mam jabłko. On ma jabłko!
Nie patrz, nie patrz na jabłko.
Nic nie widzę! Moje oczy!
Spokój! Spokój mówię! Jak pan tu wszedł? Proszę stąd natychmiast wyjść. Ale macie śmieszne czapki. Wcale nie. Idź sobie. Są fajne. Ech, pamiętam czasy, gdy nasza działalność raczkowała. Nie mieliśmy czapek, młotka. Nie mieliśmy nic. Jedynymi członkami naszej organizacji były ptaki. I wtedy mnie olśniło. Czemu by nie zrobić czapek dla piratów? Byłoby im ciepło w głowę. Stworzyłem ją z zupełnie zwykłej czapki, tylko przyczepiłem znaczek z czaszką. Tak dla bajeru. Młotek zdobyłem przy okazji. E, zapomniałem oddać panu Kowalowi.
Dorwę cię, złodzieju jeden!
No, jak dacie czapkę, to ja mogę dojść. Przyjmuję cię!
Ale ja chciałem.
Gdzie byłeś, jak pytałem? Teraz już zastukałem, więc jest za późno.
Ja mówiłem.
Bardzo mi przykro, ale w ogóle mnie to nie obchodzi. O, jaka śmieszna kowbojska czapka. Piracka. Teraz nasz najmroczniejszy rytuał. Natrzemy cię pastą do zębów. To najtajniejszy obrzęd naszego bractwa, więc jeśli ktoś się kiedyś o tym dowie...
Widziałem to i teraz idę wszystkim powiedzieć.
Ach, nie! Nie mów! Wszystko, tylko nie to!
Wszystko? Hehe. Wszystko idzie zgodnie z moim perfekcyjnym planem.
Jestem teraz prawdziwym piratem. Przybij przysłowiowego żółwia. Ale tak do ściany?
Nie jestem przysłowiowy.
Odłóż mój młotek! Zostaw tego żółwia!
Załóż tą czapkę!
Wszystko nie tak! Ech, gdzie jest jakaś kobieta, bo muszę kogoś przytulić. Czemu pan smuta, panie sędzio? Ach, bycie piratem to ciężka praca. Gdzie twoja czapka? Zgubiłem. Weź drugą z magazynu. Panie sędzio? Tak? Jest pan dla mnie jak ojciec. Em, dziękuję. To miłe. Mój ojciec okazywał uczucie, nie trafiając we mnie butelką, ale tobie pewnie chodzi o takiego dobrego ojca.
Widziałem to i idę wszystkim powiedzieć.
Uciekaj! Ja go zatrzymam! Bez mojej czapki nie jestem w stanie z nim długo walczyć. Uciekaj!
A!
To drzewo to jest dla mnie ostatnia szansa. Uff, tu jestem bezpieczny. To wszystko przez tego żółwia.
W czasie, gdy nasz bohater siedział na drzewie, żółw przejmował kontrolę nad siedzibą piratów. Sorka, że wcześniej mnie nie było, ale musiałem zjeść obiad.
Powiedział narrator.
Poddaj się! Jest nas więcej.
Nie, to mnie jest więcej.
Jest taki przekonujący!